Lat temu dopasowaliśmy standardy organizacji imprez ligowych do standardów Grand Prix i dzisiaj ta impreza nas tak bardzo nie boli organizacyjnie. Możemy ją w miarę sprawnie organizować. Ale nie o tym chciałem mówić. Przede wszystkim chciałem powiedzieć i to podkreślić. Turniej Grand Prix w Gorzowie jest to impreza o tytuł indywidualnego mistrza świata. Jest to zdecydowanie impreza najwyższej rangi nie tylko w Gorzowie na ziemi gorzowskiej, ale również i największa impreza na ziemi lubuskiej. Tym bardziej jest to dla nas ważna impreza, że w tej imprezie startuje kilku zawodników, którzy reprezentują barwy Stali Gorzów, jak również Tomasz Gollob i Matej Zagar, którzy do niedawna też jeździli w Stali Gorzów i ją doskonale reprezentowali, zdobywając w zeszłym roku srebrny medal. Dlatego też bardzo zapraszam na tą imprezę, którą trzeba zobaczyć na żywo. Pamiętajmy o tym, że ten, kto jest na stadionie, jest kibicem, ten, kto jest w domu, jest telewidzem, a jest to istotna różnica. Łamiemy też pewne konwenanse, pewne standardy. Trochę się trudno pracuje z taką firmą jak B S I, która ma wszystko zapisane w grubej książce. Jakiekolwiek odstępstwa powodują to, że trafiamy na silny opór, ale udało się w tym roku zmienić jedną bardzo ważną rzecz. W piątek o godzinie czternastej w Galerii Askana odbędzie się losowanie numerów startowych zawodników dla Grand Prix, na którą serdecznie zapraszamy wszystkich kibiców, mieszkańców Gorzowa. Tam będzie cała szesnastka tych zawodników, będzie można podejść, porozmawiać. Nie wiem, czy dotknąć, to się dopiero później okaże, ale będą na pewno wszyscy na miejscu. Też bardzo ważne wydarzenie, bramy stadionu otworzymy troszkę wcześniej niż zwykle. Otworzymy je o godzinie siedemnastej, czyli na dwie godziny przed meczem. O dziewiętnastej jest początek imprezy, a już kilka minut po siedemnastej będzie sesja autograficzna, autografowa, autografowa z zawodnikami. Będzie można zdobyć autografy, podpisy zawodników startujących w Grand Prix. I na końcu, bo obiecałem, że będzie krótko, bardzo rad jestem z tego, że pomimo tego, iż było wiele trudności przy pierwszych Moto Racing Show, które robiliśmy wspólnie przy pierwszych Grand Prix, impreza przeżyła, jest coraz lepiej organizowana, była bardzo dobrze, będzie jeszcze lepiej. Ciężar tej imprezy wziął na siebie dyrektor Rui wraz ze swoimi służbami, z, czyli Ośrodek Sportu i Rekreacji. My tyle, na ile możemy, na tyle, na tyle pomagamy i cieszymy się, że ta impreza dołączyła, można powiedzieć, na stałe do Grand Prix w Gorzowie i oby tak było w kolejnych latach. Dziękuję bardzo.